Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program z Ratusza, tak nietypowo z Ratusza, bo do tej pory nasi telewidzowie, Państwo byliście przyzwyczajeni do tego, że w studiu gościmy przewodniczących poszczególnych klubów, którzy działają w Rad- które działają w Radzie Miasta. Dziś z racji połączenia miasta i gminy i tego całego zamieszania jednoosobowo będziemy rozmawiać z jednoosobową Radą Miasta. W studiu z nami pełniący funkcję Rady Miasta Adam Urbaniak. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie rektorze, witam państwa. No klubów radnych nie ma, w związku z tym ta ich nieobecność, proszę o usprawiedliwienie.
Dok. Usprawiedliwiam oczywiście. Panie przewodniczący, panie pełniący funkcję, porozmawiamy sobie o tym, co do tej pory działo się w ratuszu. No tak, budżet mamy, statut nowej dzielnicy mamy i wszyscy czekamy na kolejne uchwały związane z procesem połączenia, bo tych obietnic w kontrakcie zielonogórskim było dużo i wszystkie dążyły do tego, żeby wyrównywać różne stawki. Zaczęło się chociażby od biletów Miejskiego Zakładu Komunikacji za przejazd. Te ceny zostały zrównane i tak po kolei podatki i inne sprawy. Dziś w ratuszu sprawy prorodzinnej, polityka prorodzinna. I proszę powiedzieć kilka słów na temat tych zmian, jakie będą wprowadzane.
No to właściwie jest bardziej proces integracji trwający wywołuje potrzebę tej sesji, a nie deklarację czy obietnicę z kontraktu zielonogórskiego, ponieważ akurat te sprawy nie były przedmiotem kontraktu. Natomiast ponieważ również w obszarze polityki rodzinnej w mieście Zielona Góra generalnie, tak myślę, świadczeniobiorcy byli, utrzymywali wyższe uposażenia. No jest oczywistym, że chcemy jak najszybciej wprowadzić takie wyrównanie tych świadczeń dla całego obszaru, żeby beneficjentami tych pewnych zwiększonych kwot przy niektórych świadczeniach byli również mieszkańcy z gminy Zielona Góra. Przecież jesteśmy w tej chwili jednym samorządem.
Jednym miastem. Tak.
Dokładnie, jeśli pan redaktor pozwoli, to powiem, o co chodzi, jeśli chodzi o tą najbliższą sesję. Więc po pierwsze, jedna z uchwał będzie dotyczyła zwiększenia dodatku rodzinnego dla rodzin wielodzietnych. W mieście Zielona Góra dwa tysiące szóstego roku ten dodatek, który jest wypłacany ze środków przekazywanych przez rząd, miasto Zielona Góra postanowiło, a niejako z własnej kieszeni zwiększyć dodatkowo o no niewielką kwotę, ale to też no wiadomo, że to y, takie są możliwości budżetu, jakie są, ale o pięćdziesiąt złotych na jedno dziecko ten dodatek jest większy. Natomiast w gminie takiej decyzji nie było i teraz ta nowa uchwała ma jakby też objąć tym zwiększonym dodatkiem dzieci z terenu, z rodzin wielodzietnych z terenu byłej gminy.
Według wyliczeń, które zostały przedstawione, to w gminie Zielona Góra takimi świadczeniami, nie zwiększonymi, tylko tymi świadczeniami dla dzieci z rodzin wielodzietnych było objęte około stu dwudziestu dzieci, więc to jest dla budżetu wydatek siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Myślę, że niewielki w porównaniu do tego, żeby jednak no, wszyscy w naszym samorządzie byli równi wobec prawa.
No tam w takich rodzinach na pewno każda złotówka dodatkowa się liczy.
Na pewno. I podobny przypadek to jest znowu dodatki mieszkaniowe. Tutaj każdy samorząd ustala podstawę do wyliczenia takich dodatków. W mieście Zielona Góra to było dziewięćdziesiąt procent podstawy, w gminie siedemdziesiąt procent i znowu chodzi o to, żeby wyrównać te, żeby wyrównać te podstawy wyliczania. Również chcę uspokoić wszystkich, że tak jak zasada została przyjęta chociażby przy podatkach, gdzie równamy do niższych, tak w tym wypadku równamy do wyższych, czyli podwyższamy tą podstawę do dziewięćdziesięciu dla terenu całego, całego miasta.
Czyli jakby na to nie spojrzeć, to skorzystają mieszkańcy.
No na pewno nie można, to taka, taki wniosek ogólny przy okazji tych spraw się nasuwa, że tu nie można jakby ograniczać czy korzystać z okazji i wprowadzać jakieś oszczędności kosztem mieszkańców z tego powodu, że się połączyliśmy i można wykorzystać sytuację. Od początku tego procesu i to przykłady wymienione przez pana redaktora dotyczące czy to M Z K, czy właśnie podatków świadczą o tym, że proces połączeniowy nie może odbywać się kosztem mieszkańców i tak staramy się robić. Zresztą podobnie będzie trzecia sprawa, która akurat w porządku obrad nie została ujęta, tylko prezydent będzie wnosił o wprowadzenie go no, w trybie pilnym. Też ważna sprawa wydaje się, więc trudno, żebym miał cokolwiek przeciwko temu. Chodzi o program dożywiania, dożywiania dzieci w, w szkołach. To jest taki program rządowy, w którym dopłaca się dla samorządów sześćdziesiąt procent tych wydatków na, na dożywianie. Program jest o tyle ciekawy i wygodny, że tutaj jakby dyrektorzy szkół sami weryfikują potrzeby dzieci, nie ma potrzeby prowadzenia tych często bardzo kłopotliwych dla zainteresowanych wywiadów środowiskowych. Nie weryfikuje się kryterium dochodowego przy tych świadczeniach. Po prostu jeśli z informacji wynika, że jest potrzebne dofinansowanie dziecka i udostępnienie im takich posiłków, to to się bez żadnej decyzji administracyjnej robi. No i właśnie chodzi o to, żeby ten program jak najszybciej wprowadzić tutaj w Zielonej Górze.
Panie Przewodniczący, jak zostawimy te tematy związane z uchwałami, które pan podejmuje, bo jak wszyscy słyszymy, to są te uchwały najbardziej potrzebne i najbardziej pilne, pomijając te mega ważne, czy, czy, czy bardzo ważne, jak budżet, czy statut dzielnicy, to tu, czy okręgi wyborcze oczywiście, to tutaj mamy kolejne, które, które pokazują, że, że w trybie natychmiastowym miasto i pełniący obowiązki Rady miasta podejmują te decyzje, które rzeczywiście są istotne i do których, co do których nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości.
Trzy okręgi.
Ja bym chciał, żeby pan pokomentował troszeczkę już, skoro gościmy pana w naszym studiu, bo radni, którzy do tej pory zasiadali w programie z Ratusza, też komentowali to, co na bieżąco dzieje się w mieście, a ten okres przedwyborczy jest bardzo gorący. Pojawiają się kolejni kandydaci na prezydenta czy na urząd prezydenta Zielonej Góry. Ja bym chciał, żebyśmy zaczęli od Krzysztofa Bosaka, bo wczoraj mieliśmy okazję się z nim spotkać i Krzysztof Bosak podczas konferencji Nowej Prawicy i Ruchu Narodowego powiedział, że miastem obecnie rządzą, rządzą działacze S L D z czasów świetności Leszka Millera i politycy Platformy, a nad wszystkim czuwa premier Ewa Kopacz, która oddaje władzę w mieście w ręce dwóch komisarzy, Urbaniaka i Kubickiego. Jak pan to skomentuje?
No to znaczy, jak to u polityka, trochę prawdy, a trochę nie, nieprawdy. Bo no najpierw zweryfikujmy, widocznie wynika to z niedoinformowania pana Bosaka.
Ale pan, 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 się czuje, pan się czuje jako osoba, która rzeczywiście została nominowana na funkcję pełniącego z racji doświadczenia i tego, jakim, jakim pan był przewodniczącym.
No oczywiście.
Jak...
Nie, no i w tym momencie pan Bosak niewiele mija się z prawdą, no bo prawdą jest, że pani premier Ewa Kopacz powierzyła mi tą funkcję zastępowania Rady Miasta w tym okresie przejściowym. I tutaj trudno jakby kwestionować tą wypowiedź. No ja zakładam tylko, że w podtekście pan Bosak nie sugeruje, że była to jakieś, jakaś polityczna intryga, no bo ktoś musiał być wybrany <laughs> przecież do tej funkcji.
Czyli...
A, a ja mam nadzieję, że wybór mojej osoby był podyktowany względami no, merytorycznymi, ponieważ byłem przecież radnym Rady Miasta Zielona Góra od dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Oczywiście, to znamy. Jak pan oceni fakty, że Krzysztof Bosak w takim stylu wraca do polityki, bo to można nazwać powrotem do polityki?
Natomiast no, no, bo widać się stęsknił, mi trudno komentować tą wypowiedź, bo jednak bez względu na to, i to, to może jest jakiś problem, że brakuje pewnie doświadczenia samorządowego, gdzie generalnie raczej od tej wielkiej polityki staramy się uciekać, a już no, raczej sugerowałbym, żeby w ostateczności podejmować jakby argumenty, przedstawiać argumenty polityczne, to znaczy no gdybym miał mnie krytykować, to lepiej niech powie, co źle zrobiłem, niż no, powtarza de facto truizm, że mianowała mnie pani premier, no bo przecież tak było. Natomiast jest pewna nieścisłość i najwyraźniej chyba tutaj pan Krzysztof niedokładnie śledzi jakby wydarzenia, które mają miejsce w Zielonej Górze. No jako kandydat na prezydenta to powinien.
Mianowicie jednak pan prezydent Janusz Kubicki nie był mianowany żadnym komisarzem. No i tu jest taka dosyć poważna nieścisłość.
Ja myślę, że to słowo komisarz tam pojawiło się po prostu na wyrost, żeby podkreślić moc tej wypowiedzi. Wszyscy mamy świadomość.
No nikt nie zabroni nikomu stosowania jakichś zwrotów retorycznych, które mają podkoloryzować przekaz.
Oczywiście. Panie przewodniczący, jak pan ocenia start na przykład na kandydata na urząd prezydenta Rafała Nieżurbidy, człowieka, który zasłynął do tej pory jako przeciwnik likwidacji gminy w domyśle połączenia samorządów? Teraz taki człowiek, który do tej pory stał na barykadach, ubiega się o urząd prezydenta.
No ja uważam, że to nie jest zarzut jakby wobec kogokolwiek, że był przeciwnikiem połączenia. Przecież każdy ma prawo do swoich, do swoich poglądów i o ile klub, który reprezentuje, Platforma Obywatelska, od koalicjant Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale w kontekście jakby relacji samorządowych od początku popierał połączenie, to proszę jednak pamiętać, że Platforma w tym procesie nierzadko jednak, no może nie stawała po stronie przeciwników, ale jednak starała się dyskusję wychłodzić.
Koalicjant Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Choć choćby sławna historia z, z wstrzymywaniem drugiego czy trzeciego etapu Funduszu Spójności, gdzie to właśnie radni Platformy apelowali, żeby takich, takich argumentów nie używać. Na listach wyborczych mają prawo znaleźć się przeróżnych komitetów, tak zwolennicy, jak i przeciwnicy połączenia. Pod jednym warunkiem, że przyjmiemy do wiadomości i jak to mówi się tak bardziej powiedzmy wśród językiem mniej formalnym przyjmiemy na klatę wynik i referendum, i fakt połączenia, tak? To znaczy mówię stanowczo nie jakimkolwiek secesjonistom, czyli pomysłom na, na rozerwanie tego. Natomiast jeżeli ktoś, kto był przeciwnikiem, uznaje ten, ten fakt i z nim się nie kopie jak z koniem, tylko twierdzi, że teraz w ramach tej wspólnoty samorządowej ma jakiś rewolucyjny pomysł na funkcjonowanie samorządu, to bardzo proszę, niech to, niech to wyborcy weryfikują.
Panie przewodniczący, ja pamiętam, jak rozmawialiśmy w studiu jakiś czas temu i pan użył takiego, takiej odpowiedzi, wypowiedział się na temat tego, dlaczego Platforma nie wystawia kandydata na prezydenta Zielonej Góry. Pan powiedział, że to powinien być człowiek, który zna ten proces połączenia, który do niego doprowadził. Jakby tę wypowiedź teraz podprowadzić pod wszystkich kandydatów, którzy gdzieś tam się w wyborach pojawiają, to wynika z tego, że są niepotrzebni, że, że, że te kluby po, nie powinny tak robić, bo to jest w pewien sposób, nie użyję określenia działania na szkodę miasta, ale wprowadzanie nowego człowieka na funkcję prezydenta po piętnastego marca mogłoby w jakiś sposób zachwiać tym procesem.
Ale panie redaktorze, no taki argument będzie zawsze w stosunku do kandydatów, którzy walczą z obecnie pełniącym taką funkcję, tak? I yy, wiadomo, że każdy może powiedzieć, ja jestem dobrym kandydatem, ponieważ ja się znam, już byłem wcześniej prezydentem. Ja mówiłem o tym w kontekście, co wpłynęło na decyzję Platformy. My, analizując sytuację, mając dobrego kandydata, mam tu na myśli pana senatora Roberta Dowhana, ale wobec jakby tych formalnych przeciwwskazań, czy bardziej praktycznych co do jego kandydowania, to jest konieczność przeprowadzenia wcześniejszych wyborów, stwierdziliśmy, że no skoro jakby on tym kandydatem być nie może, to mając na względzie to, że jesteśmy w wyjątkowej sytuacji e, tak, związanej z, z tym połączeniem oraz to, że Platforma Obywatelska nieraz popierała przecież w kraju kandydatów, którzy nie byli z Platformy, no a są niezależnymi, niezwiązanymi z innymi partią samorządami, że popieramy prezydenta Janusza Kubickiego.
Ale pana troszeczkę nie dziwi to, że, że, że pozostałe kluby w jakiś sposób nie biorą tego, tego pod uwagę?
To znaczy, panie redaktorze, mnie, ja powiem tak, mnie to dziwi, tak?
Ja rozumiem, że to jest walka, że to jest mandat, że człowiek, który jest kandydatem na prezydenta, robi wynik.
I ja liczę na to, że mieszkańcy też to zweryfikują, bo momentami mam wrażenie, że taka akcja absolutnie nie ma na celu rzeczywistego pełnienia tej funkcji, bo nie będę komentował kompetencji osób, które się zgłaszają do pełnienia tej funkcji. Nie wiem, ale może, sobie, może wieszam poprzeczkę zbyt wysoko. Zresztą to nie jest moja rola. Natomiast myślę, że też bardziej chodzi o jakąś akcję o charakterze politycznego zaistnienia, chociażby w kontekście wzmocnienia listy do Rady. No i to też trudno tym środowiskom zainteresowanym od, odmówić prawa do tego, ale ja po prostu liczę na to, że mieszkańcy to w głosowaniu zweryfikują.
Panie Przewodniczący, ostatnio bardzo żywy temat w mediach to południowa obwodnica miasta, trasa, którędy, kiedy, gdzie ona ma przebiegać, jak ma wyglądać. Pan, podejrzewam, bardzo dobrze zna ten temat. I jakie jest pana zdanie na temat tej południowej obwodnicy miasta właśnie?
Znaczy, panie redaktorze, te, temat to ja znam w sensie konieczności wykonania takiego, takiej drogi i o, o niej się już mówiło bardzo, bardzo długo i ja nie chcę tutaj znowu też składać jakichś stuprocentowych zapewnień, ale jestem przekonany, że bardzo podobne rozwiązanie komunikacyjne było już namalowane w przyjmowanych przez Radę dwa lata temu dokumentach dotyczących planu komunikacji tam na okres do dwa tysiące dwudziestego roku.
Oczywiście, od lat, tak.
Bo ja przypomnę, że chyba nawet taka, taki projekt był, aby ta droga od Wilkanowa przez Las Piastowski wychodziła w, przy rondzie przy ulicy Botanicznej z Nowojędrzychowską, czyli właściwie w środku miasta.
Dokładnie tak, tak.
I właśnie ta droga miała przebiegać przez de facto sam środek Lasu Piastowskiego, ponoć nawet czy w okolicy, czy nie daj Boże przez tą jakże sentymentalną dla wszystkich Górę Tatrzańską. I ja z dużą dozą ulgi przyjąłem informację, że tego robić nie można, z uwagi na problemy dotyczące podłoża, czyli chyba czy kopalnie węgla odkrywkowe stare, czy torf, dokładnie nie wiem. Zresztą z tego powodu zrezygnowano z, radni zrezygnowali przy dosyć dużych protestach z budowy dalszej części tej drogi. To jest od ronda do, do Lechitów, ta tak zwana ulica ekologiczna, tak, gdzie koło mieszkańców miałaby być prowadzona.
Dokładnie tak.
W związku z tym już i tak jest dobrze, bo ten tranzyt, gdzie przeciwnicy tej drogi podkreślają, że to przez środek lasu będzie przechodziło, już da się to odsunąć od środka miasta. I teraz rzecz jest oczywiście w tym, żeby wybrać ten przebieg drogi, który w jak najmniejszym stopniu zaingeruje w tą rekreacyjną funkcję tego lasu, więc
Prezydent dziś zwołał konferencję prasową właśnie przy Parku Piastowskim w okolicach amfiteatru i powiedział, że planuje zwołanie referendum w tym temacie, żeby zapytać mieszkańców, czy ta droga ma przebiegać właśnie tak, jak zaplanował do tej pory magistrat, czy jak wskazuje magistrat, czy po prostu z tej drogi, nie wiem, w tamtym miejscu zrezygnować. Jakby Adam Urbaniak miał odpowiedzieć na takie pytanie.
to ja bym chciał inne pytanie, to znaczy ja bym chciał, żeby zostały prze... To znaczy uważam, że droga, y, która zamknie obwodnicę Zielonej Góry do okoła już w stu procentach, a właściwie w trzystu sześćdziesięciu stopniach, jest bezwzględnie konieczna, ponieważ cały potok ruchu południowego w tej chwili jest wpychany w sam środek miasta.
Oczywiście.
Oczywiście część osób mówi, że to jest ruch nieznaczny, inni, że znaczny i tu warto by było zrobić w ogóle przeliczenia jakby natężenia tego ruchu, czyli coś, o co apelowałem przy okazji dyskusji, czy budować drogę ekologiczną, czy remontować ulicę Jagodową. I, i uważam, że referendum powinno, ok, podawać pytanie, nie jestem za yy, żadnym rozwiązaniem, ale powinno też przedstawić kilka wariantów, bo ja uważam, że można przedstawić warianty przebiegu tej drogi, która zostanie odsunięta powiedzmy od Zielonej Góry, czy może nawet z wykorzystaniem e, dotychczasowej, przynajmniej w części tej obwodnicy dotychczasowej drogi numer dwieście dziewięćdziesiąt siedem, e, która łączy tam te, te, te miejscowości.
Ta sprawa jest, panie przewodniczący, ja muszę przerwać niestety, bo nasz czas się skończył.
E,
Czas antenowy z gumy nie jest, dlatego tak brutalnie. Ta sprawa jest rozwojowa. Ja myślę, że będziemy jeszcze mieli okazję do tego wrócić, do tego tematu oczywiście. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się jeszcze z panem spotkać w naszym studiu. Pięknie dziękuję za obecność.
bardzo proszę, z przyjemnością przyjmę zaproszenie.
To był program z Ratusza, a moim i państwa gościem był Adam Urbaniak, pełniący obowiązki, fun- pełniący funkcję Rady Miasta w ten sposób. Jeszcze raz bardzo dziękuję państwu, dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Do zobaczenia.